Jesteśmy w Krzaczorach Nowohuckich. 29 grudnia 2024 roku. I taka ciekawostka, już są. Nie wiem, czy je dokładnie widać, ale już się pojawiły czarki austriackie, grzybki jadalne na surowo, o smaku kalarepy, rzodkiewki. Żeby nie być gołosłownym, zerwę teraz jednego. Taka ładna różyczka. I zjem. Smakuje jak rzodkiewka, taka kalarepa. Bardzo dobry grzybek, tak jak mówię, na surowo. Nie ma. Kto nie próbował, niech się odważy. Czarka austriacka rośnie sobie w lasach łęgowych, najczęściej na wierzbie, na drewnie wierzby. Właśnie w takim okresie jak teraz, wczesno wiosennym, późno jesiennym, no i w zimie, kiedy jest zima ciepła, że jest ciepło, no to i ona sobie rośnie. Czarka austriacka, grzybek, jak wspomniałem, jadalny na surowo, piękny, czerwony, w smaku elegancki, mi podchodzi. Znam jeszcze kilku innych amatorów tego grzyba, którzy jedzą je, a nie wierzyli, że można. Kto ma możliwość, niech próbuje. Czarka austriacka, grzybek jadalny na surowo. Cześć!